Jesteśmy u schyłku roku. W powietrzu unosi się potrzeba rozliczeń. No i być może myślisz teraz o powrocie do swoich celów z początku roku bez alkoholu i ponownym spróbowaniu trzeźwości od stycznia. Tylko czy warto znowu odkładać je na później? Wydaje się, że to odpowiedni moment, aby porozmawiać o niektórych błędach w sposobie myślenia, które mogą sprawić, że pożegnanie procentów będzie o wiele, wiele trudniejsze niż powinno. To, o czym teraz opowiem, to błędy, które popełniałam w przeszłości ja. Mam na imię Joanna Skwierczyńska, jestem recovery coachem, czyli po polsku trenerką trzeźwości. Mój kanał kieruję do kobiet sukcesu, które są coraz bardziej zmartwione nawykiem sięgania po kieliszek i szukają rozwiązań, aby go zmienić. Zasubskrybuj mój kanał, jeśli chcesz, abym Ci w tym pomogła. Tadam! Zanim przejdziemy do błędów w sposobie myślenia, które nie wspierają Twojego trzeźwienia, chciałam Cię poinformować o bezpłatnym szkoleniu, na którym zdradzę Ci pięć sekretnych kroków do skutecznego rozstania z alkoholem. I bez różnicy jest, czy już próbowałaś i odniosłaś porażkę w przeszłości, bo zamierzam Ci powiedzieć o rozwiązaniu, którego jeszcze nie znasz, a które sprawdza się u kobiet, z którymi pracuję. Szkolenie jest bezpłatne i odbędzie się dwudziestego trzeciego listopada o godzinie dziewiętnastej. Jeśli chcesz się na nim pojawić, bo nie będzie możliwości obejrzenia go na kanale, to zarezerwuj na nie miejsce, klikając link w przypiętym komentarzu pod tym filmem. A my teraz wracamy do mindsetu. Powracając do tematu dzisiejszego odcinka, czyli błędów w mindsecie, które utrudniają Ci rozstanie z alkoholem. Wiem, jaką różnicę robi zaprzestanie robienia tych rzeczy, ponieważ od kiedy przestałam je robić, trzeźwieję z powodzeniem do dzisiaj. Przejdźmy więc od razu do pierwszego błędu w sposobie myślenia, którym jest robienie wielkiej sprawy z tego, że nie chcesz rzucić picia. Kiedy pracujesz z, nad czymś wymagającym, co wypycha cię ze strefy komfortu, będą chwile, kiedy nie będziesz chciała tego robić. To tak jak ze wszystkim w życiu. To normalne, że czasami czujemy opór przed czymś nowym. Problem pojawia się wtedy, gdy sprawiamy, że ta niechęć do zrobienia czegoś zaczyna mieć dla nas znaczenie. Kiedyś myślałam, że skoro nie chcę przestać pić, bo jednak czerpię jakąś przyjemność z tego, że piję alkohol, to może to znak, że nie powinnam mm, rzucać picia, tak? Albo że to nieodpowiedni moment. A może powinnam poczekać, aż poczuję się bardziej zmotywowana lub zainspirowana. Na przykład kiedy obejrzę setkę kolejnych filmów podobnych do tego, które nagrywam dzisiaj <laughs> dla Ciebie ja. Po prostu mm, pomyślałam sobie, że poczekam, aż będę odpowiednio nastawiona. Poczekam, aż nadejdzie dzień, w którym nagle poczuję się naprawdę gotowa. Ale zgadnij co? Ten dzień nigdy nie nadszedł. Prawda jest taka, że jeśli chodzi mm, o inne obszary naszego życia, to zarówno ty, jak i ja robimy już bardzo często rzeczy, których tak naprawdę robić nie chcemy. Rzeczy, na które nie mamy ochoty. Na przykład dziś rano nie chciało mi się wstać wcześniej z łóżka, ale obiecałam sobie, że to zrobię i zapłacę za wczorajsze gapowe. Nagrałam wczoraj odcinek i rzecz jasna, jak to ja. Sprawdziłam obraz, ale zapomniałam sprawdzić dźwięku. Rezultat? Musiałam nagrywać kolejny raz. Trafił mnie szlag. Chciałam dzisiaj pospać dłużej, ale wstałam, bo są rzeczy, które są dla mnie ważne. Chciałam, by odcinek był już nagrany. Nie chciałam zmywać naczyń zeszłej nocy, ale i tak to zrobiłam, bo kolację robi zazwyczaj mój mężczyzna. Tak więc jako chujowa pani domu pozmywać chociaż mogę. Możesz mieć dzieci, które po wakacjach nie chcą wracać do szkoły, ale nie mówisz im, że jeśli nie chcą, to mogą poczekać, aż im się zechce. No nie powiesz im tego. Po prostu tego nie zrobisz. Czasami musimy więc wychowywać siebie w ten sam sposób i pamiętać, że brak chęci do zrobienia czegoś nie jest aż tak wielkim problemem. To nie wystarczy, by zatrzymać cię w miejscu. A jednak wielu ludzi zatrzymuje. Ty do takich osób nie należysz. Przypominam, że to kanał dla ambitnych kobiet, a ty masz masę aspiracji. Drugim błędem w sposobie myślenia jest, um, uwaga, użyję metafory, którą, które bardzo lubię, lubię analogie, metafory. Więc tym błędem jest skupianie się na przebitym kole w samochodzie. Oto co mam e, na myśli. Przebita opona w samochodzie jest irytująca. Musisz ją naprawić, dojechać do warsztatu. A to znaczy, że na chwilę zatrzyma cię w podróży do miejsca, do którego zamierzasz się udać. Ale to wszystko. To tymczasowe niepowodzenie. Nie można powiedzieć, że teraz wszystko jest zrujnowane, że samochód jest do dupy i nigdy nim nigdzie nie pojedziesz. Równie dobrze mogłabyś przebić pozostałe trzy opony, tak aby mieć całkowicie i kompletnie przesrany. Zrobiłabyś tak? Wątpię. No bo to nie ma sensu. Jednak jeśli chodzi o trzeźwość, mówimy to cały czas. Jeden błąd lub jeden drink prowadzi do czterech drinków, ponieważ mówimy sobie, że już wszystko zepsułyśmy. Więc jaki ma sens to, żeby się dalej starać? Skoro już złamałam abstynencję, no to po co się starać? Lepiej pojechać po bandzie, prawda? Tak więc zamiast spojrzeć na to, co się stało, a następnie wyciągnąć wnioski, jeden zły dzień zamienia się w serię czterech, pięciu, sześciu złych dni. Jeśli coś ci się nie uda, naprawdę uważaj na ten sposób myślenia. Nie porzucaj swojego trzeźwego samochodu gdzieś w rowie, ponieważ ma jedną przebitą oponę, a wycieraczki przestały w nim działać. Stara, ty jedziesz Bentleyem, więc jak mi go zostawisz w rowie, to możesz mieć pewność, że ja po niego wrócę. No ale zaraz, to nie ja mam wracać po niego, tylko ty. Im szybciej wrócisz na drogę, tym szybciej dotrzesz tam, dokąd zmierzasz. Trzecim błędem w sposobie myślenia, które chcę Ci teraz przedstawić, jest zadawanie bezsensownych pytań. I tak wiem, kto pyta, nie błądzi, a ja na sesjach zadaję cały czas pytania, które nierzadko zmuszają moje klientki do głębokiej refleksji, ale nie wszystkie pytania będą Ci pomagać trzeźwieć. Oto kilka przykładów bezsensownych pytań. Dlaczego wszystko jest dla mnie takie trudne? Dlaczego mi nie wychodzi? Dlaczego nie mogę przestać pić? Dlaczego jak zwykle coś musi mi się przydarzyć? Zawsze coś, tak się mówiło u mnie w rodzinie, zawsze coś. Dlaczego jestem takim strasznym popaprańcem? Dlaczego jestem taką pierdołą? Dlaczego no zawsze coś, tak? Są to okropne, bezsensowne pytania, ponieważ nie możesz na nie odpowiedzieć w sposób, który pomoże ci iść naprzód. Jedyne, co robisz, to zmuszasz swój mózg do szukania rzeczy, które sprawiają, że poczujesz się gorzej. A uzależniony mózg tylko czeka no właśnie na taką okazję. A ty dosłownie go prosisz o to, aby rozejrzał się za wszystkimi powodami, które świadczyłyby o twojej nieudolności. I szukasz potwierdzenia na to, że jesteś niewystarczająco dobra. No a potem zaczynasz budować negatywny obraz siebie i wymyślać nieprawdziwe, nieprzydatne historie na swój temat. I w pewnym sensie dajesz sobie pozwolenie na pozostanie w miejscu, w którym utknęłaś. Szukasz sobie w ten sposób wymówki do picia.
Użalasz się nad sobą. Bardzo typowe dla osób pijących. To e, uciekanie od odpowiedzialności. O ja biedna, nieszczęśliwa. Nie pozostaje mi nic innego, tylko pójść i dać w szyję. Nie daj się zwieść mózgowi. Nie odpowiadaj na te bezsensowne pytania. Dobrze? Jeśli tak, to dawaj mi tutaj łapkę w górę. Nic na nich nie zyskasz. Wszystko, co musisz zrobić, to zauważyć, kiedy twój mózg podaje ci na tacy właśnie te pytania. Odłożyć je na bok i zadać sobie inne pytanie. Więc zamiast pytać, dlaczego nie mogę przestać pić, nigdy mi się nikt nic nie uda, lepszym byłoby, żebyś powiedziała, że to w porządku, zauważyłam tą twoją srebrną tackę z kieliszkiem, mój kochany mózgu. Tak, jest mi ciężko i teraz zastanawiam się, jak mogłabym uzyskać pomoc, jakiego źródła wsparcia poszukać, żeby sobie to ułatwić. Zaczęłam sobie mówić w pewnym momencie, że jeśli spojrzę na to, co się wydarzyło, jaka jest jedna rzecz, którą następnym razem mogłabym zrobić inaczej? Albo jaką małą zmianę mogłabym wprowadzić w ramach eksperymentu? To są pytania, które w przeciwieństwie do pytań, które przedstawiłam Ci wcześniej, ukierunkowują Cię na rozwiązania. Dzięki nim wskazujesz mózgowi użyteczny kierunek dla Twoich myśli, a ten kierunek przyniesie Ci korzyści w dłuższej perspektywie. Takich pytań, wskazówek jest znacznie więcej. Zadaję je, jak już wcześniej Ci powiedziałam, klientkom na sesjach. Niedawno zebrałam te moim zdaniem najistotniejsze i opakowałam w Sober Dziennik. To narzędzie, które pomoże Ci przyjrzeć się bliżej temu, co możesz zmienić w swojej relacji z alkoholem, no i wskaże Ci, nad czym warto popracować. Link do zakupu znajdziesz w przypiętym komentarzu. Hej! Przypominam Ci o pięciu sekretnych krokach, które zamierzam zdradzić Ci na szkoleniu w czwartek dwudziestego trzeciego listopada. Zarejestruj się, póki są jeszcze miejsca. Link w przypiętym komentarzu. Podsumowując, są trzy błędy w sposobie myślenia, które chciałam Ci dziś zasygnalizować. Po pierwsze, nie rób wielkiej sprawy z tego, że nie wyobrażasz sobie życia bez picia. Po drugie, nie przecinaj opon w swoim Bentleyu. Po trzecie, nie zadawaj bezsensownych pytań, które kopią pod tobą dół. Prawdopodobnie nie możesz przestać robić tych rzeczy z dnia na dzień, ale na pewno możesz stać się ich świadoma już dzisiaj. To pierwszy krok do zauważenia tych wszystkich śmieci, które krążą w galaktyce Twoich myśli. A jeśli potrzebujesz przeprogramować swój mindset, to Era Trzeźwych Kobiet, czyli mój siedmiotygodniowy program coachingowy, którego premiera zbliża się już do nas wielkimi krokami, na pewno Ci w tym pomoże. Jednym z obszarów, nad którym będziemy pracować podczas jego trwania, jest właśnie zmiana na poziomie naszych myśli. Nie czekaj do stycznia. Zacznij dzisiaj. Z własnego doświadczenia wiem, że zaczynając zmianę jeszcze przed końcem roku, nie mamy poczucia, że był on rokiem straconym. Ja sama przestałam pić właśnie dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Prześlij ten film kumpeli, cioci, mamie. Niech nie popełniają więcej tych błędów. Idziemy po swoje dzielne i mądre kobiety. Do zobaczenia za tydzień. Ahoj!